Największy mit w biznesie jest taki, że jak wystawisz fakturę, to klient musi za nią zapłacić. Otóż widzisz, no nie. To tak samo jakbyś wysłał mu pocztówkę z wakacji. Fajnie wygląda, ale dla niego to zero obowiązku, żeby oddał Ci kasę. Musisz wiedzieć, że faktura to dokument księgowy. Samo wystawienie faktury nie powoduje, że po stronie Twojego partnera, klienta, kontrahenta, dostawcy powstaje obowiązek zapłaty kasy. Jeżeli chciałbyś pójść do sądu, mając za dowód samą fakturę, no to niestety musisz się liczyć z tym, że to nie wystarczy, żeby wyegzekwować swoje pieniądze. Mogę Ci opowiedzieć o jednym z absurdalnych przypadków, z którym miałem do czynienia. Był to przypadek agencji marketingowej, która realizowała całą kampanię, to była dłuższa kampania dla większego klienta. Problem polegał na tym, że po pierwsze agencja zgodziła się na to, żeby zawrzeć umowę na wzorze klienta, bo taki był wymóg korporacyjny. I zgodnie z tą umową agencja dostała wynagrodzenie po zakończeniu kampanii. Natomiast wszystko, co działo się w trakcie kampanii, łącznie z budżetami reklamowymi, finansowała agencja ze swoich środków. No i problem pojawił się po tym, jak kampania została zakończona i klient stwierdził, że kampania nie została zrealizowana w taki sposób, jak on sobie to wyobrażał, że została zrealizowana nieprawidłowo i w konsekwencji odmówił zapłaty za usługę. Efekt był taki, że agencja z własnych środków sfinansowała dosyć spore koszty kampanii marketingowej, łącznie z budżetami marketingowymi, a po zakończeniu musiała prosić się o swoje pieniądze, bo została z niczym. Jeżeli znajdziesz się w takiej sytuacji jak taka agencja, no to pozostaje Ci tak naprawdę dochodzić swoich pieniędzy, czyli musisz wykazać, że zrealizowałeś swoją usługę należycie, w sposób prawidłowy, zgodny z umową, no i na tej podstawie próbować odzyskać pieniądze. No, standardowa ścieżka wygląda w ten sposób, że najpierw robisz tak zwaną miękką egzekucję, czyli standardowo na początku dzwonisz, wysyłasz maile, spotykasz się, próbujesz ugodowo załatwić sprawę. Natomiast jeżeli to nie pomaga, to przechodzisz do etapu drugiego, czyli takiej bardziej formalnej windykacji, czyli pojawia się jakieś wezwanie do zapłaty. Dopiero jeżeli to nie zadziała, to przechodzimy do etapu trzeciego, czyli do pozwu i dochodzenia sądowego swoich pieniędzy. Jeżeli miałbym Ci powiedzieć, w jaki sposób można uniknąć takiej sytuacji, w jakiej znalazła się agencja, czyli jakie są sposoby na uniknięcie takiej sytuacji, i podam Ci teraz 3 metody, jak możesz to zrobić. Metoda pierwsza, najbardziej skuteczna, to dobrze opisana mechanika płatności w umowie. Zadbaj o to, żeby sposób rozliczenia ze swoim klientem czy dostawcą był bardzo precyzyjnie opisany w umowie. Wprowadź do umowy zaliczkę, płatność z góry, zadatek albo jakikolwiek inny mechanizm, który pozwoli Ci na uzyskanie środków przed zakończeniem umowy. Metoda druga to podzielenie usługi na etapy. Jeżeli charakter usługi albo Waszej współpracy na to pozwala, zachęcam Cię do tego, żeby wprowadzić do umowy harmonogram działań, a w związku z tym harmonogram płatności. Czyli usługa, którą świadczysz, jest podzielona na pewne etapy. Polega to na tym, że każdy etap usługi jest osobno weryfikowany, odbierany i rozliczany. Pozwala to wprowadzić pewną elastyczność w finansowaniu, czyli w zapłacie wynagrodzenia i dzięki temu unikniesz sytuacji, w której większa zazwyczaj kwota wynagrodzenia jest płatna dopiero po zakończeniu usługi. I metoda trzecia to zabezpiecz płatność wynagrodzenia przez Twojego klienta albo kontrahenta. Jest bardzo dużo mechanizmów, które możesz wykorzystać do tego, żeby zabezpieczyć się na wypadek, gdyby Twój kontrahent albo klient nie chciał Ci zapłacić umówionego wynagrodzenia. Możesz skorzystać z takich instytucji jak weksel, gwarancja bankowa, gwarancja ubezpieczeniowa, dobrowolne oświadczenie o poddaniu się egzekucji i wiele, wiele innych, które są stosowane w praktyce, więc wybór odpowiedniego zabezpieczenia trzeba dostosować do branży, ale też do charakteru Waszej współpracy, czy też usługi, którą świadczycie. Nie ma w prawie, w przepisach żadnych wytycznych co do tego, jaki rodzaj zabezpieczenia trzeba stosować w odniesieniu do firmy określonej wielkości, czyli nie ma żadnego podziału na rodzaje zabezpieczeń dla małych firm, dla średnich czy dla dużych. Sytuacje, w których w jednej umowie jest kilka zabezpieczeń, powiedziałbym, że zdarzają się rzadziej, ale znowu nie ma żadnych wytycznych, nie ma żadnych zasad w tym zakresie, więc na koniec dnia zawsze to jest decyzja biznesowa stron, które podpisują umowę. Zazwyczaj się stosuje jeden rodzaj zabezpieczenia, który jest najbardziej odpowiedni do charakteru umowy, charakteru usługi, czy właśnie umowy, którą będziecie realizowali. Jeżeli miałbym powiedzieć, co najczęściej przedsiębiorcy robią źle w umowie, jeżeli chodzi o warunki płatności, zabezpieczenia, wynagrodzenia, to podstawowym błędem jest to, że w ogóle o to nie dbają, czyli w ogóle tego nie przewidują w umowie. Wpisują po prostu, że należy się wynagrodzenie w określonej wysokości i liczą na to, że ono zostanie zapłacone. Najlepszą praktyką jest to, żeby rzeczywiście tą część dotyczącą zapłaty wynagrodzenia bardzo szczegółowo opisać. Czyli po pierwsze, bardzo jasno określić, za co należy się wynagrodzenie, w jakiej wysokości jest to wynagrodzenie, kiedy jest płatne i w jaki sposób zabezpieczamy się na wypadek, gdyby to wynagrodzenie nie zostało zapłacone w terminie. Jak rozmawiać o zabezpieczeniach, żeby klient nie poczuł się jak oszust albo złodziej? Pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, to zmienić swój mindset. Nie myśl o zabezpieczeniu płatności, o tym, jakby to było coś złego. Przeciwnie, wprowadzanie takich postanowień umownych, które zabezpieczają Twoją płatność, to wyraz dojrzałości biznesowej, ale też doświadczenia. Po drugie, podkreśl obopólne korzyści, to znaczy zamiast mówić, potrzebuję weksla na zabezpieczenie, gdybyście nie zapłacili, powiedz o tym w ten sposób, że proponujesz wprowadzenie do umowy obopólnych gwarancji. To znaczy z jednej strony wprowadzamy postanowienia, w których ja gwarantuję, że dowiozę swoją usługę w terminie w sposób należyty, a Wy gwarantujecie, że zapłacicie wynagrodzenie w terminie, wprowadzamy zabezpieczenie tej właśnie płatności. Po trzecie, Odwołaj się do dobrych praktyk rynkowych. Są branże, są rodzaje usług, w których rzeczywiście wprowadzanie określonego rodzaju zabezpieczenia jest dobrą praktyką rynkową, pewnym standardem, który po prostu jest przyjmowany i realizowany. Po czwarte, przenieś ciężar wprowadzenia zabezpieczenia na jakieś czynniki zewnętrzne. Możesz na przykład powiedzieć, że nasze procedury compliance i polityka zarządzania ryzykiem wymagają wprowadzenia takiego zabezpieczenia, albo w sumie wiesz co, zrzuć to na prawnika, niech on się martwi. Jeżeli zamierzasz wprowadzić do umowy jakieś zabezpieczenie płatności, to rzeczywiście możesz się spodziewać, możesz się spotkać z różnymi reakcjami. Zdarza się tak, że będzie opór, wzbranianie się przed tym, żeby wprowadzać jakiekolwiek zabezpieczenie. Ja jestem zdania i zawsze powtarzam to moim klientom, że umowy zawieramy nie na dobre czasy, tylko na złe czasy. Może się wydarzyć scenariusz, że klient nie będzie chciał Ci zapłacić swojego wynagrodzenia i będziesz musiał skutecznie dochodzić pieniędzy za usługę, którą zrealizowałeś, albo za towar, który terminowo dostarczyłeś. Może się też zdarzyć taka sytuacja, w którym Twój klient albo kontrahent powie Ci, po co zabezpieczenia? Przecież sobie ufamy, mamy jakąś relację. Zabezpieczenie wprowadzamy po to, żeby uchronić się przed czynnikami zewnętrznymi, na które nie mamy okoliczności. Mimo tego, że sobie ufamy i mamy dobrą intencję, to może się wydarzyć coś, na co nie mamy wpływu, a co spowoduje, że Ty nie będziesz mógł mi zapłacić wynagrodzenia. I przed takimi okolicznościami chcielibyśmy mieć w umowie zabezpieczenie. Jeżeli chcesz samodzielnie zabezpieczyć płatność w umowie, to przede wszystkim polecałbym Ci, żebyś po pierwsze bardzo precyzyjnie próbował opisać mechanizm płatności. Im więcej szczegółów, tym lepiej. Jakie wynagrodzenie, w jakiej wysokości, za co się należy, kiedy będzie płacone, na jakiej podstawie i co się wydarzy, jeżeli ta płatność nie nastąpi. Poza tym możesz spróbować wprowadzić jakieś zabezpieczenie do umowy typu weksel, gwarancja bankowa, kara umowna albo cokolwiek innego. Natomiast jeżeli zdecydujesz się poprosić prawnika o pomoc w zabezpieczeniu Twoich interesów i Twojej płatności, to co powinno się wydarzyć, to to, że prawnik pomoże Ci dopasować rodzaj zabezpieczenia odpowiedni do Twojej branży, ale też do Waszych realnych możliwości. Po drugie, wprowadzi bardzo szczegółowe postanowienia do umowy i w umowie opisze dokładnie całą mechanikę płatności w taki sposób, żeby ona była szczelna i żeby zabezpieczała Twoje interesy. No i po trzecie, przeprowadzi Cię przez cały proces negocjowania i zawierania umowy. Podsumowując, pamiętaj, że samo wystawienie faktury nie wystarczy do tego, żeby skutecznie dochodzić swoich pieniędzy przed sądem. Zamiast skupiać się na tym, jak możesz zmusić swojego klienta do zapłaty wynagrodzenia, którego już nie chce Ci zapłacić, w to miejsce skup się na tym, jak możesz zapobiec sytuacjom, w których klient odmawia Ci zapłaty Twojego wynagrodzenia. Dzięki za oglądanie, zapraszam Cię do obejrzenia innych odcinków na moim kanale, a tymczasem wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał i dostaniesz powiadomienia o najnowszych odcinkach.